Krzyżu Chrystusa bądźże pochwalony, na wieczne czasy bądźże pozdrowiony. Gdy Bóg Król świata całego dokonał życia swojego. Gdzie Bóg Król świata całego dokonał życia swojego. Wierzę w Boga Ojca Wszechmocnego, Stworzyciela nieba i ziemi, i wierzę w Chrystusa, Syna Jego jedynego, Pana naszego, który się począł z Ducha Świętego, narodził się z Maryi Panny, umęczon pod Poncjem Piłatem, ukrzyżowany, umarł i pogrzebiono, wstąpił do piekieł, trzeciego dnia zmartwychwstał, wstąpił na niebiosa, siedzi po prawicy Boga Ojca Wszechmocnego, stamtąd przyjdzie sądzić żywych i umarłych. Wierzę w Ducha Świętego, święty Kościół powszechny, święte obcowanie, grzechów odpuszczenie, ciała zmartwychwstanie, żywot wieczny. Amen. Na przebłaganie za grzechy nasze. Dla Jego bolesnej męki.
Miej miłosierdzie dla nas i całego świata.
Dla Jego bolesnej męki.
Miej miłosierdzie dla nas i całego świata.
Dla Jego bolesnej męki.
Miej miłosierdzie dla nas i całego świata.
Szanowni Państwo, jak co miesiąc gromadzimy się przy krzyżu w miejscu pamięci, aby wspomnieć ofiary tragedii smoleńskiej i nasz apel rozpoczniemy od hymnu narodowego. Jeszcze Polska nie zginęła, kiedy my żyjemy. Co nam obca przemoc wzięła, szablą odbierzemy. Marsz, marsz Dąbrowski, z ziemi włoskiej do Polski, za twoim przewodem złączył się z narodem. Marsz, marsz Dąbrowski, z ziemi włoskiej do Polski, za twoim przewodem złączył się z narodem. Przejdzie Wisłę, przejdzie Wartę, będzie Polakami. Dał nam przykład Bonaparte, jak zwyciężać mamy. Marsz, marsz Dąbrowski, z ziemi włoskiej do Polski, za twoim przewodem złączył się z narodem. Marsz, marsz Dąbrowski, z ziemi włoskiej do Polski, za twoim przewodem złączył się z narodem. O zabranie głosu prosimy pana prezesa Prawa i Sprawiedliwości, pana premiera Jarosława Kaczyńskiego.
Dziękuję. Dziękuję Państwu. Dziękuję. Dziękuję Państwu, dziękuję, serdecznie dziękuję za to wsparcie. Szanowni Państwo, kończy się kolejny rok. Po raz ostatni jesteśmy tutaj w roku dwa tysiące trzynastym. To już czwarty rok kalendarzowy naszych marszów. To już czterdzieści cztery miesiące od smoleńskiej tragedii. Ten marsz to świadectwo. To świadectwo, to dawanie świadectwa naszego sprzeciwu wobec kłamstwa, naszego przywiązania do prawdy, naszego najściślejszego związku z naszym narodem, z Polską. Idąc tutaj, Bronimy wartości najbardziej podstawowych, tych, tych, które są u podstaw, u fundamentów Rzeczypospolitej, naszej tożsamości. Bronimy po prostu naszej ojczyzny. Te marsze niczym innym nie są niż właśnie tą obroną. I trzeba podziękować. Podziękować tym wszystkim, którzy w nich uczestniczą. Wszystkim, ale może szczególnie tym, którzy trwają tu pod krzyżem. Tym, którzy uczestniczą w marszach w tych najtrudniejszych, chłodnych miesiącach. Tym, którzy angażują się ze szczególną siłą, przyjeżdżają tu z daleka, którzy, można powiedzieć, przyczyniają się w sposób szczególny do tego, że trwamy. Trwamy przy prawdzie, trwamy przy Polsce. Dziś w trakcie kazania prowadzący je ojciec powiedział, a właściwie odwołał się do słynnych słów Jana Pawła drugiego, który zwrócił się w tysiąc dziewięćset siedemdziesiątym dziewiątym roku do rodaków, by jeszcze raz z wiarą, nadzieją i miłością przyjęli to wielkie i trudne dziedzictwo, któremu na imię Polska. Ci wszyscy, którzy tu są, ci wszyscy, którzy tu bywają, ci wszyscy, którzy strzegą krzyża, czynią zadość temu wezwaniu. Temu wezwaniu, które odegrało tak wielką rolę w naszej historii i które jest ciągle aktualne i które będzie zawsze aktualne. Nasz wysiłek, nasz trud nie jest bez rezultatów. Przynosi tych rezultatów coraz więcej. Mówiłem tu kiedyś, przed laty już, że po każdym miesiącu, przy każdym tym naszym spotkaniu jesteśmy bliżej prawdy. I dzisiaj znów mogę to powiedzieć. Znów jesteśmy tej prawdy bliżej. Znów dotarliśmy do nowych faktów. Znów można powiedzieć, że ci, którzy kłamią, znaleźli się w trudniejszej niż przedtem sytuacji. To niełatwa droga, ale będziemy nią iść. Będziemy nią iść, bo jeśli nie dojdziemy do końca, to nad Polską zawiśnie to największe ze wszystkich niebezpieczeństw. Niebezpieczeństwo w sferze ducha, w sferze moralnej. Niebezpieczeństwo odrzucenia, zapomnienia o tym, czym jest, czym powinna być Polska. Jesteśmy, będziemy.
Wielkim i dumnym narodem w środku Europy. I jako wielki i dumny naród nigdy nie zapomniemy o naszych tragediach, o naszych bohaterach. I będziemy dążyć do prawdy i przyjdzie dzień zwycięstwa.
Drodzy Państwo, przed paroma dniami obchodziliśmy uroczystość świętej Barbary, patronki górników. Są z nami górnicy i jak co miesiąc trwają z nami w tym, w tej pamięci o ofiarach tragedii smoleńskiej. Bardzo proszę o zabranie głosu pana Marka Mnicha, przewodniczącego Komisji Krajowej N S Z Z Solidarność osiemdziesiąt z Gliwic.
Grudzień, grudzień siedemdziesiąty, grudzień osiemdziesiąt jeden, grudzień dwa tysiące trzynasty. Tak jak wtedy, tak i dziś jesteśmy zmuszeni do tego, aby wyjść na ulicę. Na Barbórkach, akademiach barbórkowych rządzący tym krajem mówią nam, że Polska węglem stoi, że bezpieczeństwo energetyczne kraju to węgiel, że to nasze czarne złoto, a jednocześnie zezwalają na to, aby dziesięć milionów ton węgla ze wschodu wjechało do naszego kraju. W zamian za to nam proponują likwidację kopalń, likwidację miejsc pracy, zwalnianie ludzi, zakaz palenia węglem, jak pani podpowiada. Nie możemy na to pozwolić. Tak jak w trwaniu o, to, do, do tego, żeby dążyć do prawdy smoleńskiej, tak i w tych innych kwestiach nie możemy na to pozwolić. Szczęść Boże!
O odczytanie apelu proszę szefową Warszawskiego Klubu Gazety Polskiej, panią Anitę Czerwińską.
dziesiątego grudnia, dzisiejszy dzień, ostatni dziesiąty w dwa tysiące trzynastym roku, przynosi nam dobrą wiadomość. Krzyż zostanie w polskim Sejmie. Wojna z krzyżem zaczęła się po smoleńskiej tragedii, kiedy to władze postanowiły usunąć stąd, z krakowskiego przedmieścia, Krzyż Pamięci. Wrogowie chrześcijaństwa zyskali wtedy wsparcie władzy, która dążyła do usunięcia śladów pamięci po polskim prezydencie i towarzyszących mu osobach. Cieszymy się, że krzyż może wisieć w polskim parlamencie, ale tym bardziej ma prawo stać tutaj, w tym miejscu, które setki tysięcy Polaków uznało za właściwe do uczczenia poległych dziesiątego kwietnia dwa tysiące dziesiątego roku. Jeżeli ktoś liczył na to, że zapomnimy albo się zniechęcimy, to się mocno przeliczył.
Ostatnie dni to czas zrywu narodu ukraińskiego o wolność, o prawo do stanowienia o swojej przyszłości. Prezydent Lech Kaczyński dążył do tego, by narody Europy Środkowo-Wschodniej mogły decydować o sobie bez presji Moskwy. Temu służyła jego wyprawa do Gruzji, ale też temu służyło wsparcie dla dążeń Kijowa do integracji z Zachodem. Te działania polskiego prezydenta budziły wściekłość Moskwy i spotykały się z atakami ze strony ich popleczników wśród naszych elit. Dzisiaj, wspierając wolność dla Ukrainy, podążamy za myślą prezydenta Lecha Kaczyńskiego i pokazujemy, że jego ofiara nie poszła na marne. Dziękuję.
O poprowadzenie modlitwy w intencji ofiar tragedii smoleńskiej bardzo prosimy księdza Stanisława Małkowskiego, który z nami jest zawsze, trwa w modlitwie i w pamięci o tych najwspanialszych córkach i synach narodu polskiego, którzy zginęli pod Smoleńskiem.
Niech będzie pochwalony Jezus Chrystus. Zaśpiewajmy apel jasnogórski. Maryjo Królowo
Polski, Maryjo Królowo Polski, jestem przy Tobie, pamiętam, jestem przy Tobie, czuwam, jestem przy Tobie, pamiętam, jestem przy Tobie, czuwam. Maryjo Królowo Polski, Maryjo Królowo Polski, jestem przy Tobie, pamiętam, jestem przy Tobie, czuwam, jestem przy Tobie, pamiętam, jestem przy Tobie, czuwam. Maryjo Królowo Polski, Maryjo Królowo Polski, jestem przy Tobie, pamiętam, jestem przy Tobie, czuwam, jestem przy Tobie, pamiętam, jestem przy Tobie, czuwam.
Nasza obrona Polski, polskiej tożsamości, historii, kultury, przyszłości, polskiego teraz ma wymiar społeczny, ekonomiczny, polityczny, ideologiczny, kulturowy, ale również ma wymiar i może przede wszystkim duchowy. Dlatego Prosząc Matkę Najświętszą, Świętego Michała Archanioła o obronę, odmówmy dwa proste egzorcyzmy, aby złe duchy pokonane przez Chrystusa, Matkę Najświętszą, Świętego Michała Archanioła, Świętych Aniołów, wyprowadziły się i z Pałacu Namiestnikowskiego, i z innych polskich instytucji, i z całej naszej ojczyzny. Potężna niebios Królowo i Pani Aniołów, Ty, która otrzymałaś od Boga posłannictwo i władzę, by zetrzeć głowę szatana, pokornie Cię prosimy, rozkaż chówcom anielskim, aby ścigały szatanów, stłumiły ich zuchwałość, a zwalczając ich wszędzie, strąciły do piekła. Amen. Święty Michale Archaniele, wspomagaj nas w walce, a przeciw niegodziwości zasadzkom złego ducha bądź naszą obroną. Oby go Bóg pogromić raczył, pokornie o to prosimy, a Ty, Książę Wojska Niebieskiego, szatana i inne duchy złe, które na zgubę dusz ludzkich po tym świecie krążą, mocą Bożą strąć do piekła. Amen. Króluj nam Chryste, zawsze i wszędzie. Udzielę błogosławieństwa. Pan z wami. Błogosławieństwo Boga Wszechmogącego, Ojca i Syna, i Ducha Świętego, niech zstąpi na was, pozostanie z wami na zawsze, napełni wasze serca pokojem i radością Chrystusa i tym Bożym pocieszeniem, o którym mówił ksiądz Feliks Smoleński w czasie mszy świętej swojej homilii. Szczęść Boże solidarnym.
Zanim odśpiewamy Boże Coś Polskę, drodzy Państwo, komunikat przypominający o tym, iż trzynastego grudnia w trzydziestą drugą rocznicę wprowadzenia stanu wojennego spotykamy się na trzecim już Marszu Wolności, Solidarności i Niepodległości o godzinie dziewiętnastej na Placu Trzech Krzyży, skąd marsz wyruszy w stronę pomnika marszałka Piłsudskiego pod Belwederem. Godzina dziewiętnasta, trzynastego grudnia, trzeci Marsz Wolności, Solidarności i Niepodległości. A jako że jest to ostatnie nasze comiesięczne spotkanie w tym roku, pragniemy wszystkim bardzo serdecznie podziękować tym, którzy uczestniczą w marszu i tym, którzy zarówno uroczystości w Archikatedrze Świętego Jana, kapłanom, organizatorom mszy świętej, marszu i tych apeli bardzo serdecznie podziękować, podziękować służbie porządkowej, podziękować, tak jak wspomniałem na samym początku, kapłanom, parlamentarzystom Prawa i Sprawiedliwości, tym, którzy zabezpieczają nagłośnienie tych naszych przemarszy i, i tego comiesięcznego apelu. Wszystkim bardzo, bardzo serdecznie dziękujemy i również Państwu, którzy co miesiąc trwacie w pamięci o ofiarach tragedii smoleńskiej.
Pragniemy także bardzo serdecznie podziękować tym wszystkim, ponieważ są wśród nas osoby, które w tych dniach wyjeżdżają na dawne Kresy Wschodniej Rzeczpospolitej, wioząc mieszkającym tam Polakom wsparcie i materialne, i duchowe w te miejsca, gdzie zachowana została polskość na Wileńszczyźnie, Grodzieńszczyźnie, Nowogródczyźnie, na Podolu, na Wołyniu. Bardzo serdecznie w imieniu organizatorów tych wypraw wiozących na święta nasze serca, wszystkim Państwu, którzy wsparli te starania w każdej formie, również i sercem, bardzo, bardzo serdecznie dziękujemy. Boże, coś Polskę przez tak liczne wieki otaczał blaskiem potęgi i chwały, coś ją osłaniał tarczą swej opieki od nieszczęść, które przygnębić ją miały. Przed Twe ołtarzem zanosim błaganie, Ojczyznę wolną racz nam wrócić, Panie. Przed Twe ołtarze zanosim błaganie, Ojczyznę wolną racz nam wrócić, Panie. Raz jeszcze bardzo serdecznie Państwu dziękujemy. Zapraszamy na Marsz Wolności, Solidarności i Niepodległości już za trzy dni, trzynastego grudnia o godzinie dziewiętnastej. Dziękujemy panu premierowi Jarosławowi Kaczyńskiemu, dziękujemy parlamentarzystom. Bardzo serdecznie dziękujemy Anicie Czerwińskiej, która jest tutaj głównym duchem i organizatorem tych comiesięcznych naszych obchodów. Serdeczne dzięki.
Jarosław! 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 Jarosław!